Ładny ksiądz.
My jesteśmy za czerwone, białe zapaśniki.
A jego syn.
Tak stoją jak maśnice. Sialala, sialala.
A ja w takim berecie.
Kamrat!
Co?
Ale co to jest? Brawo. Do kamery. Co? Przyjechali, śpiewamy. Tam ślisko. Zapusty co, a nie co? Ślisko już.
Słodycz
Tak
dużo, że nie warto kochać dużo.
Słychać mnie to, że nie widać mego Janka.
Tak bym chciał mieć ładną żonę, że aż strach, żeby mnie wszędzie wiodła, beze mnie ani rusz.
Rzuć męża, rzuć męża.
Gospodyni przyszły ciężkie czasy, poszukaj w lodówce szynki i kiełbasy. Gospodarz nie sklera, na barek spoziera. Hej, zapusty, zapusty. Gospodarz nie sklera, na barek spoziera. Hej, zapusty, zapusty.
Tłusty, niechaj każdy drzwi otwiera, bo idą zapusty. Hej, ha, mróz szczypie w nosy, To nie zrażamy się, drzemy w niebo głosy tu u gospodarza.
Klaszczemy!
Hej, ha, hej, ha, czyli zapusty to po prostu nie do wiary, mamy koszyk pusty.
Koszyk pusty! Koszyk pusty!
Co to za krzyki? Co to za wrzaski?
Dajcie nam chociaż troszkę kiełbaski. <laughs>
Dajcie nam pączki i dajcie chrusty, przecież to dzisiaj już są zapusty.
To nie socjalizm, za darmo nie ma. Nawet na pączki pracować trzeba.
Drogie bociany, światem latacie, najnowsze wieści na pewno macie. Mówcie więc zatem, co słychać w świecie?
E, nic nie słychać, sami to wiecie.
Choć my bociany chętne do lotu, rzadko latamy, brak samolotu.
A razem z białym głupio jest latać.
Po co samolot? Skrzydłami machać. <laughs>
Czarny czy biały, cóż za różnica?
Nie lubię siebie. <laughs> Nie tajemnica. <laughs>
Po co te kłótnie, po co te spory?
Kłótnie są wtedy, gdy brak hasiory.
Źle o...
Chodźcie szybko do zapusty, już niedługo czwartek tłusty. Wszyscy jedzą pączki, chrusty, bo tak zawsze jest zapusty.
Pączka, pączka dajcie i go nie chowajcie. Jak nie pączka, to grosika wrzućcie do koszyka.
Pamiętam nasz ślub, też odbył się w zapusty.
A ja pamiętam, jak moja teściowa piekła nam chrusty.
Tylu to ochotników na wsi, a ta wzięła se takiego dzikusa.
Nic dziwnego. No, trudno. Y, ja bym wybrał kogoś innego na jej miejscu, ale trudno. Młodą pannę masz mieć w chałupie.
Nie, trzeba ją przed popielcem wydać.
Dobrze się składa, bo dzisiaj są zapusty.
Oj mój Boże, mój Boże, żeby ja takiego zięcia miała. Dawać szybko, szykować ją, wesele.
Jakaż z nich piękna para!
Pięknie? To ona wyglądałaby z tym Maćkiem, co ma konia i dwa byki.
Oj, Kryśka, czy ty ożeniłaś się z Tadkiem tylko z tego powodu?
A z jakiego innego? Niech ksiądz na niego spojrzy.
Nieważne jak wygląda, ważne, że się kochają. Zebraliśmy się tutaj, aby połączyć więzłem małżeńskim tych oto zakochanych.
Proszę księdza szybciej, goście czekają.
Przepraszam. Czy ty, Halino, bierzesz sobie za męża tego Q... Q... Q...
Kiutego.
Q tego i ślubujesz mu, że będziesz go kochać do końca życia tak samo jak i teraz?
Ślubuję.
Że nigdy nie zmienisz się w swoją matkę
Fu, nie zmienię.
i chronić go będziesz przed wałkiem teściowej?
Jeśli będzie taka potrzeba.
Drogi Q...
Kiuty!
Kiuty, czy ty ślubujesz Halinie kochać ją i nie wypominać jej gabarytów?
Ty mi nic nie mówić, nic!
Ja ciebie nie rozumiem.
Tat, powiedz tat!
Tak.
Z teściową zbytnio się nie gościć?
Ona głupia, ne, ja ta!
Ona nie, ty tak.